Pierścień na dłoni Dominator chce zdobyć cały świat, by zmienić go na dobre zielony kapelusz, pomarańczowe włosy. Ty mój Wonder, ja twoja księżniczka do mora i ja nie Redstone, zatkane oczy, komputer, kupowanie drogich ubrań. Dobroczyńcy chce pokonać zło. Chuda figura i ładna buzia jak u plastikowej lalki, może zostaniesz moją werwet. Śmierć, nieśmiertelność, dobro wygra, zło przegra.
Czy chcesz pograć z Lavender?
Wysokie kobiety, niskie dobroczyńcy chcą pokonać zło. Sport jest ważny, by mieć wysportowaną figurę. Chodźmy do parku z młodych lat. Małe wodospady z jej łez i wysoka drabina, po której się wspina, by dojść do celu. Kocha, nie kocha, to pytanie jest. Pani radiowa królowa disco polo. W Paryżu dam jej Rose Noir. Spalone mosty Oktawia mówi, że mogę z nią zrobić co chce, a fociak karmi ją ziarnem dreptaków. Nasz czas nie przemieni cukierkowe sny, przerażająca rzeczywistość. Ma elektryczny głos jak Vox. Peter Peter woła, że niebo jest szczęśliwe.
Czy chcesz pograć z Lavender? Tylko ty, tylko ty zaśpiewaj, zaśpiewaj. Pograj, pograj na harfie, ty muzyczko dla swojej Lavender Music Health. Gram dla ciebie, ty graj dla mnie, gram dla ciebie, ty graj dla mnie na pianinie, fortepianie, harfie.
Piosenkarka gra ze mną butelkę. Pocałowałam ją, powiedziała, że musi się przebrać. Zabawa w pracy, muzyka melodii. Patrzę przez lornetkę na jej oczy. Dwoje kobiet dotykają je na drugą motyle. Idźmy. Mała pizzeria, zamawiam wegę, ma rude włosy. Tworzy melodię, uśmiech. Czy smutek, wampirze zęby, zmiana kompleksów swych. Szczęście drugiej połowy. Mecz Polska-Anglia. Dobry i zły ogień, dotyku płomień.
Czy chcesz pograć z Lavender?
Bieganie, ucieczka w słowa, radzi wysoko Sign Danger. Będzie lepiej, poczekaj, huśtanie się do huśtawce plaża, morze i piasek opar się. Popływaj w wodzie, spędzaj czas z przyjaciółmi, w pudełku jest prezent. Zapal tancerki 777 magiczny słuch, ulica Lawendowa w kraju muzykolli. Pani podziemi i umarłych. Muzyka, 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 muzyka. Piękna ciebie chcę.
Tylko ty, tylko ty zaśpiewaj, zaśpiewaj. Pograj, pograj na harfie, ty muzyczko dla swojej Lavender Music Health. Gram dla ciebie, ty graj dla mnie, tylko ty, tylko ty zaśpiewaj, zaśpiewaj. Pograj, pograj na harfie, ty muzyczko dla swojej Lavender Music Health. Gram dla ciebie, ty graj dla mnie, gram dla ciebie, ty graj dla mnie na pianinie, fortepianie, harfie.
Saint, anioł i kobieta dźwięk leżą na białej chmurce i całują się. Znalazłam miłość mojego życia, minęło wiele lat. W niebie odbył się nasz ślub, dwoje żon. Tradycja musi trwać. Szykuje się następne oprogramowanie, przykład stworzony ze wszystkich za następne 2002 lat. Matka i córka.